Chciałbym przedstawić na aukcji samiczkę o numerze 0122 24 619. Niebieska pstra samiczka, wyszła bardzo ładna kolorystycznie. Ojcem tej samiczki jest gołąb o numerze 8608, jest to wnuk Pitbulla Szpak, potężny, piękny gołąb. Jest to jeden z ostatnich synów mojego syna Pitbulla 188, który już nie płodzi. Jest to też wnuk Darkstar, gdyż matka jego jest córką Darkstar, czyli tutaj typowo gołębie na sprint. Matka tej samicy natomiast ma numer 4691, jest to córka Jokera, czyli gołębia, który zdobył piątą nagrodę na WG Krakus na finale, ojca pierwszej asicy z Krakusa. Są dołożone gołębie też wspólnogołębnikowe ze Spanish Blue, z gołębi Romario w dalszej linii. Jest to też taka krzyżówka, którą stworzyłem pod loty oddziałowe. Jej siostra przetrwała te moje wszystkie dziwne loty. Brat zginął niestety, ale ja lotuję samiczkami. Jest to pełna siostra samicy, która znajduje się na gołębniku lotowym jako roczna. Będzie próbować swoich sił. Wnuczka Joker, wnuczka New Pitbull. Myślę, że podloty oddziałowe w krzyżówce może dalej sprawić komuś satysfakcję. Polecam tego gołębia na aukcji.